Cześć, dzisiaj jadę na krótki spotting, zobaczę, czy stoi coś ciekawego pod kilkoma warszawskimi hotelami. Zapraszam. No i mamy pierwszy spot dzisiejszego dnia. Ferrari F8 Spider w bardzo ciekawym oklejeniu. I Ferrari SF90 stradale. A tutaj AMG GTC, to jest dosyć rzadko spotykana wersja. Fajna konfiguracja, cały czarny. Tym razem hotel Warszawa i kolejne dwa spoty, a nawet trzy. Lamborghini Aventador SVJ w pięknej konfiguracji, piękny zielony kolor. Dużo karbonu, o, to jest SVJ Roadster tak w ogóle, także jeszcze lepiej. No rejestracja trochę kontrowersyjna, ale auto bardzo fajne. A tutaj McLaren 570S ze skrzydłem MSO. A tutaj mamy jeszcze nowe M3 Competition. Bardzo fajny kolor z palety Frozen, czyli matowej. Pod europejskim AMG GT 4-door.
Bardzo ładny Aston Martin DB11. Niestety nie mam miejsca, żeby się tutaj zatrzymać, ale spróbuję tutaj później wrócić. Mamy jeszcze S-klasę 6.3 AMG i kolejny AMG GT 4 Door 6.3 S. No, pod hotelem Bristol mamy bardzo ładne, żółte Lamborghini Urus. Udało mi się wrócić pod Europejski. Mam czas, żeby trochę lepiej filmować stojące tutaj auta. AMG GT 6.3 S 4 Door Coupe. W bardzo ładnym matowym lakierze. A tutaj Aston Martin DB11, cały na czarno. Piękna konfiguracja. No, na placu Grzybowskim McLaren S. Tak. Supercar Club. A nie, to MP412C. Kończę na dzisiaj. To był naprawdę udany wypad na spotting. Jak dla mnie numerem 1 zdecydowanie było Ferrari SF90 Stradale w ciekawej konfiguracji i na włoskich blachach. Dajcie znać w komentarzach, które auto Wam najbardziej przypadło do gustu. Jeżeli filmik się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Cześć, do następnego filmu.